Choćby ona była nie wiem jak piękna, brak tematu do rozmów sprawi, że nie zapyta jej o numer telefonu. Nie grozi to Ani spod znaku raka. To osoba wrażliwa i uczuciowa. Przywiązuje się do mężczyzny, którego szanuje i podziwia, ale jej podziw nie zależy od urody ani stanu konta. Monika spod znaku lwa emanuje kobiecością, ma w sobie seksapil i doskonale wie, jak dać mężczyźnie znać, że jej się podoba. Agnieszka urodziła się pod znakiem ryb. To romantyczka. Jej wewnętrzny świat zawsze jest najważniejszy, nawet jeśli tak wiele dzieje się na zewnątrz.
To tyle. Jesteśmy już z powrotem. Teraz dziewczyny są do twojej wyłącznej dyspozycji i nie zrób im krzywdy, tylko porządnie przepytaj na okoliczność.
Przysłowie mówi, jak cię widzą, tak cię piszą. A co inni mówią o tobie? O odpowiedź proszę pierwszą Anię.
Wiesz, jestem osobą o bardzo mocnym i silnym temperamencie i charakterze. Moi znajomi widzą mnie jako osobę spontaniczną, chętną do zabawy, energiczną, ale umiejącą zachować pewne normy i zachowania. Osobę, która bardzo chętnie nawiązuje znajomości i bardzo łatwo znajduje się w każdej sytuacji.
No to ciekawe. A teraz proszę o odpowiedź Monikę.
Słyszałam, że jestem osobą bardzo ciepłą i serdeczną. Podobno też budzącą zaufanie. Być może jest to wynikiem otwartości. I muszę też dodać, że jestem świetnym kompanem na bardzo długie wycieczki po sklepach, bo to podobno też jedna z moich cech, czyli cierpliwość.
Dobra, w takim razie poproszę jeszcze odpowiedź Agnieszkę.
Bartku, nieważne, czy ludzie mówią dobrze o tobie, czy źle. Ważne, że w ogóle mówią, to już jest połowa sukcesu. O mnie mówią, że jestem totalnie zakręcona, bo wciąż wspominam im o kosmitach, bo sama jestem kosmitką.
Dobrze, przejdźmy teraz do drugiego pytania. Jest troszeczkę romantyczne. Nie wiem, czy pasuje do mnie, ale niech będzie. Jak byś zaczęła list miłosny? O odpowiedź proszę pierwszą Monikę tym razem.
Kochanie, to zaledwie kilka dni, a ja już usycham z tęsknoty. Tu wprawdzie jest mnóstwo mężczyzn, ale żaden z nich nie jest w stanie zastąpić twojej jakże pożądanej obecności.
To teraz proszę o odpowiedź Agnieszkę.
Ja nigdy nie byłam zakochana na tyle, żeby pisać listy miłosne, nigdy tego nie robiłam. Ale obiecuję ci, że jeśli mnie wybierzesz, to zrobię tylko dla ciebie wyjątek. List będzie zaczynał się takimi słowami. Kochany słoniku, jeśli jesteś grubiutki, lub kochana żyrafko, jeśli jesteś chudziutki, a później to już słodka tajemnica.
A co na to Ania?
Wiesz, ja pisanie listów miłosnych mam już za sobą, ale gdybym musiała napisać taki list, pewnie by początek zajmował mi całą stronę, dlatego że nie umiem wyrazić swoich uczuć kilkoma słowami i zapewne zaczynałby się tak. Nie o uśmiech mi chodzi, bo się śmiałeś nieraz, ale o to, co kiedyś utworzyło się w nas, to, co przyszło tak nagle i odeszło jak wiatr. Tego najbardziej mi brak.
Świetnie. Bardzo mi się podoba. Teraz nie bierzcie mnie całkiem poważnie, bo pytanie jest trochę niepoważne. <laughs> Przynajmniej jak na mnie. Jak twoim zdaniem powinien wyglądać idealny ślub? I odpowiedź proszę pierwszą Agnieszkę.
Ja jestem bardzo skromną dziewczyną. U mnie byliby tylko rodzice, teściowie i lampka szampana.
A byłby pan młody?
Byłby pan młody.
Całe szczęście.
Ślub odbyłby się w czołgu, ponieważ uwielbiam militaria. I dlatego też byłoby tak mało osób, żeby wszyscy mogli się tam zmieścić.
Mogę się zabrać do swojego BRDM-a, którego jestem dowódcą. Dobrze, teraz co na to powie Ania?
Słuchaj, mój idealny ślub wygląda mniej więcej tak, że interesuję się latami 20. i 30. naszego stulecia, także więc stylem, który bym wybrała na ślub, byłby retro, czyli ja w białej kusej sukieneczce, a on w roli gangstera. Po ceremonii ślubnej porwałby mnie na oszałamiający, ekstra, w ogóle super, niesamowity i niezapomniany miesiąc miodowy.
Miesiące miodowe to moja specjalność. Została w takim razie Monika. Co ona na to powie?
Myślę, że mój ślub idealny nie byłby zbyt huczny. Na pewno byłaby najbliższa rodzina i całe grono przyjaciół. Naturalnie nie obyłoby się bez mnóstwa kwiatów, a jeśli chodzi o pojazd, to może jakaś kareta.
Mam dwie faworytki.
Proponuję zatem konsultację u osoby, która wie na temat kandydatek prawie wszystko.
Ania ma dużo energii i temperamentu, jest spontaniczna i łatwo nawiązuje kontakty. Najbardziej imponuje jej złoty wiek, czyli szalone lata 20. Monika to ciepła i serdeczna przyjaciółka wszystkich ludzi. Jest otwarta na wszystko i bardzo cierpliwa. Idealny kumpel na długie zakupy. Agnieszka zbiera białą broń, a do ślubu pojedzie czołgiem. Czeka na swoją wielką miłość i być może dlatego nie śpieszno jej do zamążpójścia, ale decyzja należy tylko do ciebie.
Broń odpada, zakupy odpadają. Zostaje Ania.
Ania wybrana.
Kandydatka numer 1. Zapraszam Monikę. Monika to Bartosz. Zapraszam Agnieszkę. Chodź, Agnieszko. Przedstawiam ci Bartosza.
Bardzo miło. Cześć, Tomek.
Myślę, że spodoba ci się w tym miejscu. To taki ważny moment. Jesteście obydwoje gotowi? Nie sądzę, żebyście mieli żałować. Poznajcie się.
Cześć.
Zapraszam. Powiedział, że jest nieobliczalny. Znowu mam stać w środku? No dobrze, jak chcecie. Które z was wybiera?
Ja.
Zbyt dużo odpowiedzialności.
Ta koperta, na pewno tak.
A mówię, spójrz ty.
Proszę, spójrz pierwszy. Proszę bardzo. Tak. I poczytamy. Pozwól, że przeczytam.
No.
Proszę Państwa, lecą do Izraela. Zatkało pana, proszę pana?
Nie no, tego się nie spodziewałem.
Tej wycieczki nie zapomnicie nigdy. Przed wami naprawdę, naprawdę fantastyczna podróż tak daleko stąd, do Izraela. Betlejem, Jerozolima, Jerycho to tylko nieliczne z miejsc, jakie odwiedzicie podczas swojej randki, na którą zaprasza was producent Grześku. Fabryka pieczywa cukierniczego Kaliszanka z Kalisza. Moje gratulacje! Dużo, dużo wrażeń przed wami, jestem tego pewny. Bawcie się dobrze. Naprawdę dobrej zabawy. Wracajcie do nas i opowiadajcie, jak było.